Bez wątpienia sytuacja za naszą wschodnią granicą nie przekłada się pozytywnie na sytuację gospodarczą, sytuację, w której funkcjonują polscy przedsiębiorcy. Ale jednocześnie trzeba zaznaczyć, chociażby w kontekście tego, że niedawno agencja ratingowa Fitch podwyższyła swoje szacunki wzrostu P K B dla Polski, że te warunki wciąż przełożą się w Polsce na przyzwoity wynik P K B w tym roku. To jest dobry moment na inwestowanie, ale w wybranych obszarach. Wydaje mi się, że w obszarze związanym czy z zieloną energią, z transformacją energetyczną, z technologiami związanymi właśnie z tymi obszarami, absolutnie inwestycje są bardzo pożądane i jestem też przekonany, że będą dochodowe. Tak? W związku z tym przedsiębiorcy w tych obszarach nie powinni wstrzymywać się z inwestycjami. Oczywiście podwyżki stóp procentowych oznaczają droższy kapitał, tak dla konsumentów, jak i dla przedsiębiorców. Natomiast, i mówię to z głębokim przekonaniem, i znajdzie się kapitał i znajduje się kapitał na te inwestycje, które sektor finansowy postrzega jako najbardziej prospektywne i takie, które z pewnością są właśnie i potrzebne, i w dłuższym horyzoncie czasowym dochodowe. I tutaj znowu należy wymienić przede wszystkim transformację energetyczną, związaną z tym infrastrukturę czy, czy zieloną energię. Środki unijne, środki z K P O uruchomione będą oznaczać większą liczbę inwestycji publicznych. No ale te inwestycje w wielu wypadkach przecież będą realizowane nie środkami własnymi, nie wiem, samorządu, tylko, czy rządu, tylko będą realizowane właśnie przy pomocy, tak i dzięki współpracy z przedsiębiorcami. Tym samym przedsiębiorcy, żeby móc realizować te zadania, no będą prawdopodobnie musieli, nie wiem, zwiększyć swoje moce produkcyjne, zatrudnić więcej ludzi, może zakupić czy poszerzyć park maszynowy, co oznacza właśnie zwiększone też inwestycje po stronie przedsiębiorców.